W życiu każdego człowieka zdarzają się chwile, gdy coś ulega zmianie, a my nawet tego nie zauważamy. To nie jest nagłe wydarzenie ani spektakularne objawienie. To raczej subtelne, niemal niedostrzegalne uczucie, jakby w twoim wnętrzu zapaliło się ciche światło. Niewytłumaczalna świadomość, a jednak głęboka prawda. Być może już ci się to przydarzyło. Chwila na zatrzymanie się i refleksję, choćby na kilka sekund, nad faktem, że rzeczywistość, której doświadczamy na co dzień, to nie wszystko. Że poza pozorami, automatycznymi myślami i codziennymi nawykami kryje się głębsze powołanie. Apel ten nie spotkał się z powszechnym uznaniem. Większość ludzi żyje uwięziona w nieustannym zgiełku myśli, rozmyślań, zmartwień i oczekiwań. Ale niektórzy zaczynają dostrzegać coś więcej, subtelniejszą egzystencję, która zasługuje na obserwację. Jeśli słyszysz te słowa, prawdopodobnie należysz do tej grupy osób. Wielu opisuje to uczucie jako stopniowe przebudzenie. Nie dzieje się to nagle. Nie jest to dramatyczne wydarzenie. To raczej stopniowa zmiana w postrzeganiu siebie i świata. Zaczynamy dostrzegać, że pewne reakcje już do nas nie należą, że pewne lęki już nas nie definiują, że pewne pytania pojawiają się spontanicznie, nawet bez ich sformułowania. Jedną z pierwszych rzeczy, którą powinieneś zmienić, jest sposób, w jaki postrzegasz swoje myśli. Uświadamiasz sobie, że nie jesteś swoimi myślami, lecz tym, kto je obserwuje. I to proste zrozumienie ma moc zmienić wszystko. Myśli stopniowo tracą swoją absolutną moc. Nie znikają, ale nie mają już nad tobą kontroli. Stają się jak chmury na niebie, obecne, ale ulotne. I w tej przestrzeni obserwacji wyłania się nowy rodzaj wolności. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo kierują nimi automatyczne reakcje, powtarzające się reakcje emocjonalne, pierwotne lęki, które wciąż wpływają na ich obecne decyzje, oraz wyuczone zachowania, których nigdy nie kwestionują. Ale kiedy uważnie się temu wszystkiemu przyglądamy, coś się uwalnia. To tak, jakby jakaś część ciebie obudziła się po długim śnie. W tym stanie podwyższonej świadomości ciało również zaczyna komunikować się inaczej. Napięcia stają się sygnałami, doznania, komunikatami. Ciało przestaje być jedynie odbiorcą, a staje się sprzymierzeńcem. Cichym językiem, który, jeśli go słuchamy, może nas prowadzić z zadziwiającą precyzją. Wiele osób zgłasza zwiększoną wrażliwość, intensywniejsze postrzeganie uczuć, otoczenia i energii, które je otaczają. To nie kruchość, lecz otwartość. To zdolność do głębszego odczuwania, dostrzegania niuansów, które wcześniej pozostawały niezauważone.
Jednak ta wrażliwość nie zawsze jest łatwa do opanowania. Czasami może być przytłaczająca. Dlatego ważne jest, aby nauczyć się skupiać, żyć chwilą obecną i nie pozwolić emocjom przejąć kontroli. Z czasem początkowe nieporozumienie przeradza się w jasność. A potem dzieje się coś jeszcze głębszego, czujesz głębszą więź z innymi, z naturą, z czymś, co wykracza poza jednostkę. Nie chodzi o przekonania ani abstrakcyjne koncepcje, ale o głębokie poczucie przynależności, które trudno ująć w słowa. W tym stanie zbiegi okoliczności zdają się nasilać. Spotkania nabierają nowego wymiaru. Sytuacje pojawiają się niespodziewanie. Nie chodzi o to, że wszechświat kogokolwiek nagradza, ale o to, że twoja percepcja stała się bardziej wrażliwa na sygnały, które wcześniej ignorowałeś. Na tym etapie wielu zaczyna mówić o przebudzeniu. Nie jako o mistycznym wydarzeniu, ale jako o stopniowym procesie ponownego nawiązywania kontaktu z samym sobą. Obudzenie się nie czyni cię wyjątkowym ani lepszym. Po prostu sprawia, że jesteś bardziej uważny, obecny i autentyczny. To uświadomienie niesie ze sobą nową odpowiedzialność, żyć bardziej autentycznie, w harmonii z naszymi najgłębszymi uczuciami. Słuchać naszych ciał, gdy nas ostrzegają. Szanować ich granice. Szanować własną wrażliwość, zamiast ją tłumić. A jeśli pozostaniesz w tym stanie słuchania, będziesz w stanie dostrzec coś jeszcze subtelniejszego, żadnych myśli, żadnego konkretnego obrazu. Ale cicha obecność, która zdaje się obserwować wszystko od wewnątrz. To tak, jakby pod zwykłym hałasem umysłu zawsze istniała spokojna, stabilna i cicha przestrzeń. Przestrzeń, która nie ocenia, nie komentuje, nie reaguje. Prosty pokój. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego głębszego poziomu, ponieważ umysł jest przyzwyczajony do wypełniania każdej ciszy. Ale kiedy pozwalamy tej ciszy, choćby na krótką chwilę, coś się zmienia. Czas zwalnia. Doznania uspokajają się. Granica między światem wewnętrznym a zewnętrznym zaciera się. Wtedy możesz zauważyć, że twój oddech staje się głębszy. Nie dlatego, że masz nad nim kontrolę, ale dlatego, że twoje ciało czuje się bezpiecznie. A gdy ciało czuje się bezpiecznie, umysł przestaje się bronić. Tutaj dokonuje się cicha, ale głęboka przemiana. Możesz mieć wrażenie, że ciężar, który nosiłeś na swoich barkach, staje się lżejszy. Możesz odczuwać ciepło i lekkość w klatce piersiowej. Możesz mieć wrażenie otwierania się, jakby coś powoli rozpływało się od środka. Nie wymuszaj niczego, pozwól sprawom toczyć się swoim biegiem. To poczucie obecności było zawsze obecne, nawet w najtrudniejszych chwilach. Często jednak zagłuszał je hałas cudzych myśli, zmartwień i oczekiwań.
Teraz wreszcie może się ujawnić. W tej przestrzeni nie będą cię definiować twoje role, twoje błędy i twoje lęki. Tutaj nie jesteś ani tym, co robisz, ani tym, kim myślisz, że powinieneś być. Tutaj po prostu obserwujemy z pełną uwagą. I w tym tkwi coś subtelnego, a zarazem potężnego. Zaczynamy zdawać sobie sprawę, że nie wszystko, co czujemy, należy do nas. Niektóre uczucia zanikają, inne pozostają, ale żadne nie definiuje nas całkowicie. Uświadomienie sobie tego jest wyzwalające. Dzięki temu możesz powstrzymać automatyczne reakcje, daje mu to możliwość podjęcia decyzji. Wielu poszukuje tego stanu na zewnątrz, w intensywnych doświadczeniach, ciągłej stymulacji, rozproszeniu uwagi. Ale w rzeczywistości zawsze tam był, pod powierzchnią, czekając na rozpoznanie. Im częściej stykasz się z tą przestrzenią, tym bardziej staje się ona dla ciebie znajoma. To nie jest cel możliwy do osiągnięcia. To wspomnienie, które powinniśmy pielęgnować. W tym stanie czas traci wszelkie znaczenie. Minuty tracą znaczenie. Pozostaje tylko stała, cicha i niezachwiana obecność. Kotwica, której można się uchwycić, gdy umysł staje się niespokojny. Jeśli chcesz, możesz tu zostać trochę dłużej. Oddychać, słuchać. Pozwól słowom płynąć tak, jakby były szumem w tle, nie podążaj za nimi. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Nie musisz niczego pamiętać. Po prostu pozwól, aby to doświadczenie cię pochłonęło. I w miarę jak słuchasz dalej, coś w tobie zaczyna się układać. Nie nagle, ale całkiem naturalnie. To tak, jakby ciało spontanicznie znalazło wygodniejszą pozycję. Nie ma potrzeby tworzenia tego obszaru. To coś, co zauważysz za każdym razem, gdy odnajdziesz drogę powrotną do siebie. I nawet gdy film się skończy i wrócisz do swoich zajęć, to uczucie nie zniknie, pozostanie cichym i zawsze dostępnym pomnikiem, ponieważ to, co teraz odkrywasz, tak naprawdę nie jest niczym nowym. To coś, co istniało zawsze. Czekam, aż to zrozumiesz. W trakcie tej podróży wielu odkrywa, że to, czego szukali na zewnątrz, było w nich samych. Spokój, jasność i poczucie celu. Wszystko to było tam, czekając na rozpoznanie. To nie znaczy, że życie nagle staje się łatwiejsze. To znaczy, że trzeba nauczyć się akceptować to, co jest, bez uciekania od tego. Obserwować zamiast reagować. Rozumieć zamiast oceniać.
A z tej przestrzeni wyłania się siła innej natury. Cicha, stała i głęboko zakorzeniona siła. Nie siła, która się narzuca, lecz obecność, która wspiera. Jeśli te słowa głęboko cię poruszają, wiedz, że nie jesteś sam. Wiele osób przechodzi przez podobne doświadczenia, choć na różne sposoby. A każda ścieżka jest cenna, wyjątkowa i potrzebna. Ta ścieżka nie wymaga perfekcji. Wymaga jedynie szczerości wobec siebie, odwagi do autorefleksji i gotowości do słuchania. I gdy podążasz tą ścieżką, coś w tobie zaczyna wracać na swoje miejsce. Dźwięk cichnie. Przejrzystość wzrasta. I zaczynasz spokojnie i bez wysiłku uświadamiać sobie, kim naprawdę jesteś. To początek czegoś nowego. Nie jest to nagła zmiana, lecz głęboka transformacja, nadal autentyczny, wszystko.